Dzień życia ogrodnika amatora. Dziś zapraszam na odcinek Sadzimy pomidory. Jest już po zimnej Zośce i trzech zimnych ogrodnikach. Tak, dzisiaj mamy szesnastego bądź siedemnastego maja. Prognozy pogody są obiecujące, czyli temperatury powyżej dwunastu do stopni w dzień, około nawet dwadzieścia. W nocy nie powinny spadać poniżej siedmiu, sześciu, siedmiu. Na plusie oczywiście. W związku, w związku z tym może czas sadzić pomidory. Może i ogórki. I teraz chciałem Wam pokazać, oprócz tego, że widzicie, ile mam tych pomidorów, różne odmiany, oczywiście wszystkie posegregowane, to chciałem Wam pokazać pewien sposób na sadzenie pomidorów. A konkretnie kopanie dziur, otworków pod pomidory. Jeśli ktoś ma tak dużo jak ja, ponad sto do posadzenia, przynajmniej sto, to ręczne kopanie łopatą w ogóle to się mija z celem, bo rozkopię sobie za dużo terenu. Jest taki pomysł. Ale żeby ten pomysł móc wykorzystać, to trzeba mieć tą ziemię wcześniej skopaną. Ja mam mocno skopaną, trzydzieści centymetrów w dół. Yy, jakiś miesiąc temu jeszcze to poprawiałem, czyli powinna być pulchna, spulchniona. W związku z tym wymyśliłem sobie takie ustrojstwo. Może nie wymyśliłem, bo to wykorzystam. Kawałek rury, kawałek rury metalowej. Zobaczcie, te otwory wychodzą nieźle. Ja sobie tutaj to przykładam do ziemi. Oczywiście przy pomocy rękawiczek, żeby się nie skaleczyć. Tak. Teraz, jeśli nie weszło do końca, można przy pomocy deski dobić to, jak chcemy głębszy otworek. I teraz zobaczcie. Kręcimy. Dziurka jest gotowa. I teraz tą ziemię trzeba wystukać. Ja przy pomocy takiego patyczka, tylko muszę trzymać w jednej ręce rurę, I to wysypuję. Możecie sobie gdziekolwiek wysypać, jeśli tej ziemi nie potrzebujecie. Ale ja potem to rozgrabię. I tak te otworki o głębokości. Ja mam tutaj to dwadzieścia osiem centymetrów, więc jak będę chciał głębsze yy, niż teraz, co mam zrobione, no to sobie będę wkładał jeszcze raz i pogłębiał. No i tak pewnie będę robił. Jak trochę tego, tych dziurek, tych otworów zrobię, to dalszy etap Wam pokażę. I tak, mam wykopane wszystkie dziury pod pomidory. Dałem tam, oj, przy, oj sorry. Dałem tam gnój od konia. Taki kawałeczki. Teraz to zalewam wodą do pełna. Jak ta woda wsiąknie całkiem, to przysypię to cienką warstwą ziemi. Tą taką ziemią, która tutaj oczywiście była. Następnie dam jeszcze pokrzywę na górę, znowu troszkę ziemi i będziemy sadzić pomidory. Pomidory można sadzić głębiej niż rosły do tej pory i one wtedy sobie wytworzą tak zwane korzenie przybyszowe i będzie ten system korzeniowy większy i mocniejszy. Tutaj na zewnątrz zrobiłem to samo, czyli do każdej dziury trafiła kupa od konia, czyli obornik koński po takiej garści. Zostało to podlane dość intensywnie, czyli całą tą dziurkę wypełniłem. Za chwilę przysypię to ziemią troszkę. Ale dzisiaj już chyba nie będę sadził, bo już słońce zachodzi. No i zobaczcie, cały dzień mi zeszło na tym, żeby dziury zrobić, żeby posadzić parę ogórków. Jakieś pięćdziesiąt chyba, taka para, albo, albo troszkę więcej. No i, i te dziury zrobić, ponad sto dwadzieścia dziur. Jeszcze dzisiaj trochę wyplewiłem, znaczy trochę jak trochę, ale wyplewiłem sobie te grządki podwyższone. Mam tak dość ładnie już zrobione. Widać ładnie rzodkiewki, marcheweczki. Tutaj cebulka, znowu rzodkiewka z marchewką na przemian, por, znowu marchewka. Tam koperek ładnie rośnie, a tutaj słoneczniki. No, ale dzisiaj miało być o pomidorach, więc przygotowanie, podsadzenie pomidorów prawie gotowe. Jeszcze tylko na pokrzywy idę.
Witajcie ponownie. Dzisiaj poranek, niedziela siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego. Wczoraj nie zdążyłem posadzić tych pomidorów, więc dzisiaj. Tak? Pamiętacie te otwory? Wy pamiętacie, bo to macie w jednym filmiku. To nie zapomnieliście. No, siódma trzydzieści rano. Może mi się dzisiaj uda zdążyć. Wczoraj zszedłem późno, ale jeszcze udało mi się wieczorem o, posadzić. Pora. Jeszcze jakieś pięćdziesiąt, pięćdziesiąt porków posadzonych. Ale teraz przystępuję dzisiaj za chwilę do sadzenia pomidorów. Troszkę pada, ale kropi raczej. Miało trzy godziny dzisiaj padać, ale nie szkodzi. Pomidorki można sadzić. Posadziłem na razie trzydzieści około. Tak to wygląda z bliska. Słuchajcie, pomidory możemy sadzić głębiej niż rosły. A gdy są jakieś żółte listki na dole, takie żółte czy jakieś takie nie, nie, niefajne, to można je obciąć. Nie obrywajmy tak za bardzo, bo możemy skórkę z tej łodygi zniszczyć i potem może jakaś choroba się wdać. Najlepiej to obciąć nożykiem do tapet, albo jeśli ktoś ma paznokcie, to ja to paznokciem tak skubnę. No, teraz zobaczcie, mam tego jeszcze sporo, ale, ale robię i powiem wam, kiedyś robiłem, kiedyś yy, sadziłem pomidory, ale miałem je w takich nie pojemnikach po lodach czy po butelkach, tylko z folii takie zawiątka robiłem. Yy, może to było kłopotliwe przy przenoszeniu jakieś, ale nie jest to takie złe, ale dużo sprawniej wtedy idzie sadzenie, bo wyciąganie z tego może komuś stwarzać problemy. Trzeba ewentualnie taki pojemnik naciąć. Chyba że jest dobrze przesuszony ten pomidor, czyli pięć sześć dni niepodlewany i potem jak się stuknie, to to się tak trochę obkurcza przez te wyschnięcie i to wychodzi łatwo. No ale mi trochę popadało i a były na dworze w tych doniczkach, więc trochę gorzej się to wyciąga. No ale, ale daje radę.
Tak właśnie po wyciągnięciu z opakowania, tu akurat opakowanie po lodów, po lodach pięćset mililitrów, opakowanie takie. I tak właśnie wygląda system korzeniowy pomidora. Nie jest może za bardzo bogaty jeszcze, ale jest biały, nieprzegnity, zdrowy. I będę to teraz wsadzał. I tak to właśnie już włożyłem. Troszkę to obsypuję. Słuchajcie, jedni sadzą tak, że robią tutaj dołek. Po to, że jak podlewają, to żeby woda tutaj się mogła zatrzymać i w początkowej fazie jest to jak najbardziej prawidłowe. Dlatego, że korzenie nie sięgają gdzieś dalej i w początkowym etapie pomidor nie miałby wody, gdybyśmy lali tutaj na około. I tutaj ten dołek jak najbardziej się przydaje. Ale niektórzy sadzą trochę na podwyższeniu, czyli z górką. Po to, żeby woda nie stała przy tej łodyżce, bo pomidor tego nie lubi. I tworzą takie rynienki wokół pomidorów, no to będę robił w folii. I tam leją wodę, a pomidor musi sobie korzeniami do tej wody dosięgnąć. W związku z tym system korzeniowy pomidora bardzo się rozrasta w początkowym etapie, bo pomidor szuka, te korzenie szukają wody. Tutaj ma bezpośrednio blisko, nie musi wtedy szukać tej wody i ten system korzeniowy jest niewielki. No a jak jest niewielki system korzeniowy, to również mogą być plony mniejsze. Więc mogę zrobić teraz taką, z takim dołkiem w początkowej fazie, albo wypełnić to jeszcze wyżej. Ja część pomidorów robię tak, część tak. Potem to będę i tak uzupełniał, albo po prostu podlewać będę i w inny sposób. Zobaczcie, teraz ja tutaj wyrównałem to prawie do równa. Ta ziemia jeszcze osiądzie i tak się zrobi tu takie, taki dołeczek. Ale dzięki temu, że tej ziemi jest tak dużo, to tak jak mówiłem, system korzeniowy się utworzy, takie, takie korzenie przybyszowe z tej łodyżki. Myślę, że będzie lepiej w takiej sytuacji, tylko trzeba podlewać cierpliwiej. Wszystkie pomidory posadziłem. Jeszcze raz zbliżenie.
Niektóre mają teraz nad ziemię około dwadzieścia pięć centymetrów. Niektóre mają piętnaście, niektóre mają dziesięć. Bo przy sadzeniu, tak jak mówiłem, wsadzam je głębiej jak niż rosły w tych doniczusiach, doniczkach, po to, żeby ten system korzeniowy się jeszcze zrobił lepszy. No i tak, z tego co tu naliczyłem, plus folii, tutaj mam chyba taka sto dziesięć mam na dworze ogrodzone, folii dwadzieścia prawie, jeszcze mam w workach, zaraz tam pójdę. W sumie siedemnaście odmian pomidorów, z każdego około osiem sztuk. Pomiędzy pomidorami sałata. Piękny ma kolor. Muszę to wyplewić oczywiście te rzeczy, tak? To takie dziadostwo rośnie. Ale to cały czas robię. Teraz też już niedziela, dziewiętnasta godzina. A od ósmej czy w pół do ósmej rano tutaj robiłem. Ale pomidory posadzone. Jeszcze cebulę mam, seler. Zostało mi trochę pomidorów, więc moim znajomym oczywiście je rozdam, jeśli będą chcieli. Folii też. Pomidorki są tutaj, czyli bliżej tej dróżki, a na zewnątrz mam tutaj papryki, różne papryki. Tak. O, ja tutaj nie. Tutaj mamy Marta Polka, papryka Artist, Villamort jakaś, no dużo tego. Tak było mi szkoda nie posadzić pomidorów jeszcze więcej. No tak już mam. Dostaję takiego bzika potem. Nie dość, że mam w środku posadzone, to jeszcze przy płocie. Zobaczcie. Przy płocie jeszcze sobie posadziłem. Tutaj osiem. Zobaczymy. Tutaj takie karłowe, samokończące.
I to są te takie koktajlowe pomidorki. W workach osiem worków. Tutaj musiałem odgrodzić trochę, bo psy znowu tam leciały. To tylko taką prowizorkę zrobiłem, bo ogórki sobie rosną. Nie chciałem, żeby zdeptać. Dziękuję bardzo za uwagę. Jak chodzi o sadzenie pomidorów, ten odcinek się właśnie kończy. Dzięki. Jeśli się Wam podobało, albo jest, jeśli jesteście zainteresowani, jak będą rosły, to pamiętajcie o subskrybowaniu kanału. Pozdrawiam. Zapomniałem chyba Wam dodać, że po posadzeniu pomidorów ja nie podlewam oczywiście w pełnym słońcu, tylko poczekałem do wieczora i intensywnie podlałem te pomidory. Wcześniej jeszcze wlewałem do tego dołka, jak wykopałem. Tamta woda stała przez noc. Potem jeszcze intensywnie podlałem, bo nie wiem, czy to już powiedziałem, czy nie, ale to przypominam, że podlewamy intensywnie po posadzeniu i potem siedem dni do dziesięciu, nawet do dwóch tygodni, w zależności od pogody, nie będę ich podlewał. Tak samo się nie nawozi tych pomidorów. Ja nie nawożę niczym. Gnojówką z pokrzyw to jak najbardziej, ale dopiero za dwa tygodnie. I to już chyba wszystko. To dzięki.